Siema. Dzisiaj film o jednej z opraw moich od Mesko, który miałem wstawiać już dosyć dawno, ale poczekałem do ferii, żeby na spokojnie nagrać, żeby mieć w ogóle czas. Dlatego przedstawiam Wam moją ORZ-7. Oprawa, która pojawiła się na moim kanale może z raz w filmie chyba z kolekcji lamp sodowych, które zresztą wszystkie są tutaj obok. To tylko dwie Luny, jedna pusta, druga z lampą CDMTT. To może też nagram filmik tylko o niej, a nie, że świeci gdzieś czy coś. Przy okazji tutaj wróciło kilka opraw. Chociażby, że ten drugi OZS. OZS-ik wrócił, tamta LEDA, właśnie ORZ i ORZ 7.2. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przechodzimy do głównego naszego bohatera. Jedyna w sumie zmiana, jaka tutaj zaszła, to może oprawka, bo no, to jest w sumie jedyne, co się w niej zmieniło. Czekajcie, mam jeszcze resztki z tamtej starej. No dziś powinna tutaj być. Jest. To już tam te resztki kabli są. No, taka opraweczka. Tutaj teraz problem niestety w niej, że tutaj trzeba tym metalem metal wygiąć, żeby... O, czekajcie, może tak. Żeby w ogóle można, żeby to się nie otwierało. Ale otworzę wam ją, żeby wam ją pokazać. Tu jest taki hak, który ją po prostu trzyma, tą klapę naszą. No. W ogóle wam ją pokażę, jak ona wygląda może tak ogólnie. Normalna łyżka, no. Tył trochę powgniecona, ale trudno. Też trochę klapę czyściłem, także jest trochę czystsza. Tutaj nic nie robiłem, bo ja lubię te takie kropeczki. Znaczy, no lubię, bo to takie w miarę pasuje to do tej oprawy. Tutaj może wam jeszcze pokażę tabliczkę znamionową. 79 rok. No to tak trochę jest. Dobra, to co, otwieramy. Dobra, klapa jest. Jak widać, tak ona wygląda. No wiem, że trochę brudna. No ale cóż. Mega duża jest. W sensie mega duża. No duża, no to jest duża oprawa, tak naprawdę. Zobaczcie sobie, jak ona jest w porównaniu do Luny. To jest OS, to jest OSA, tfu, OSB. A z OSA to ta sama wysokość w sumie, ale no to sobie wyobraźcie, jakie one są wielkie.
<clears throat> Nie wiem, czy bym nie wziął sobie... O właśnie, tu wszystkie oprawy leżą. Tak, wiem, że trochę tu syf jest, bo mnie przez 2 tygodnie tu nie było. Tego będzie trzeba trochę z tu ogarnąć. Ale wracamy do naszej oprawy. Statecznik... A dobra, nie trzeba na razie. Statecznik jest w miarę okej. Nic z nim za bardzo nie robiłem. Aha. Mój odwieczny wróg. Nienawidzę ich. Mamy kondensator. Kondensator zapewne Telpot. Albo jakiś Unitra. Nie, pewnie Unitra. Bo nie sądzę, żeby to było coś innego. Oprawka w środku. Całkiem spoko. Tu jeszcze wam tak pokażę. Ogólnie no trochę syf tu jest, ale uwierzcie, było gorzej, bo tu dosłownie wszystko było zasrane w ziemi. Także teraz i tak jest w miarę okej. No jak widać. Nie no, szczerze jest naprawdę okej. Minusem, jakim tutaj występuje, to ruszająca się miska, ale to akurat tam da się zrobić. Tam byłoby trzeba jakoś też tych śrub się pozbyć i po prostu założyć nowe. No, mówię, to da się zrobić. Jakoś za bardzo teraz jej renowacji nie planuję. Jedyne co będę robić, to postaram pozbyć się tej rury, co tam jest, która została jeszcze w montażu. Jako że wszystkie śruby są urwane, więc no będzie trzeba się ich pozbyć, zapewne. Tak jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Nie no, spoko oprawa. Zapalimy sobie może tam z 3 lampki jakieś. Jednego w LSP, ale to dobra, to sobie zobaczycie. Na razie zakładamy z powrotem klapę. Spróbujemy może, spróbuję wam pokazać. Tu mamy taki otwór. Tu mamy haczyk. O, taki haczyk. I my sobie tą klapę musimy górą. Od góry trzeba to założyć. A uwierzcie, nie jest to proste, bo tego nawet nie widać, to tam weszło. No dobra, nie, to muszę sobie bez was zrobić, bo to... No mówię, to strasznie długo mi to zajęło, bo trzeba by jeszcze ją sobie położyć. Zamknięte. Miałem jej nie zamykać w taki sposób, ale zamknąłem. Jak ona miałaby mi buczyć na połowę w domu i grać 7. symfonię Beethovena, to wolałem po prostu, żeby chwilę się pomęczyć, ale ją zamknąć, żeby było później cicho. Okej, na pierwszy start zapalimy sobie taką piłę. To jest piła 220 W, wy ją widzieliście już. Była w moim odcinku. Tu sobie ją zaraz włączymy.
No, duża oprawa. Na serio duża ona jest. Może na filmiku tak tego nie widać, ale no jest spora. Dobra. Gasić światło nie będę, bo nic nie będzie widać. Dlatego zgaszę, jak już ją zapalę. No dobra, no to co, zapalamy. 3, 4. I teraz sobie zgasimy światełko. Tutaj SLK. No. Na razie będzie świecić tak jak świeci, ale zaraz się ładnie rozświetli do niskoprężnego sodowego światła. Jak ja to mówię. Kurczę, chciałem wam trochę przyciemnić, ale niestety nie wyjdzie. No trudno. O, teraz wam pokażę. To jest, tak, teraz widzicie, to jest oryginalna barwa generalnie tej lampy. No. Czekaj, tam bardziej wam na środek. O, na środek wezmę, żeby... A nie jak w ostatnim odcinku, co było krzywo, trochę wam pokazywałem. Nie, no naprawdę mówię, ona mega, to jest zajebista oprawa. Tutaj tam pozwolę sobie tak trochę mocniejszego słowa użyć. No zajebista oprawa. Powiem tyle. To, no ona ma swój urok generalnie. Ona jest dosyć charakterystyczna, jeżeli chodzi o czasy PRL-u w naszym kraju. No tylko w naszym, no bo... O, jak ładną barwę nabrała. Oczywiście też rtęciówki w to wejdą, także będą dwie zapalane. Myślę, że sobie LRF-a zostawimy na koniec. Teraz będzie HPLN. To... No, także tak świeci. Słuchajcie, ta oprawa z sodówą. To wam jeszcze pokażę, jak ona oświetla. Mówię, tu jest wyłączone, więc tu raczej nic nie widać. Jak widać. No świeci mocno, więc... Ale dobra, zapalmy światełko. Takie teraz niebieskie się wydaje. No dobra, to gasimy. Chciałbym ją wykręcić już nie zakładając rękawiczek, ale myślę, że to się raczej nie uda. Będę musiał założyć. Tak. Zdecydowanie. Dobra, bierzemy rękawice, wykręcamy. Dobra. Mówię, sody, one są strasznie gorące, one się strasznie nagrzewają. Nie to co rtęciówki. Chociaż rtęciówki też czasami... Ach, grzeje. Naprawdę mocno grzeje. I pewnie jeszcze tak ładnie, fajnie świeci na czerwono. Dobra, teraz bierzemy kolejną lampę, czyli LRF-a. Nie, HPLN, zaraz ją znajdę. Tu jesteś. Wkręciłem ją do Do ORZ 7.2. HPL-nik. No sobie zaraz ją tu zapodamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Zapewne będzie na początku na czerwono świecić, jak w sumie każdy HPLN. Ale to zaraz zobaczymy, się przekonamy. U mnie świeci się na różowo. Ale na filmie widzę, że na biało, tak bardziej na niebiesko-biało. No. Uwielbiam tą barwę. Uwielbiam. W sensie, no fajnie to wygląda. Ładno, ładno. No te oprawy pasują do tej barwy, no. Powiem tylko tyle. Kurde, 10 minut filmu. To podejrzewam, że ten film dopiero jutro wejdzie, zapewne, bo dzisiaj jest piątek, czyli zapewne jutro będziecie go widzieć, jakoś może wieczorem. Bo mówię, nie wiem, kiedy YouTube go wstawi. No, a to ja pokażę wam z bliska, bo widzę, że nic nie widać. Też tak będę wam teraz starać się konkretnie to pokazywać. Kopię? Nie, nie kopię. To jest grzeczna oprawa. <laughs> No jak widać. Spróbuję ci to pokazać może, ale zapewne oczywiście nie wyjdzie. No, ewidentnie nic nie wyjdzie. Tak ostatnio zastanawiałem się, można kupić lampę LR? Czy to trzeba, bo nie wiem, czy to chyba... Nie wiem, no chyba wiem, że metalohalogeny są tego typu, ale czy rtęciówki można kupić? To nie wiem w sumie. Fajnie, jakby ktoś z was napisał. Dobra, idziemy gasić. Ale jest jak tu zielono, matko bosko. Tak szczerze, jak tutaj jestem, to nie wygląda tak. Jak na... To jest bardziej biało. Dobra, nie będę wyłączać. Tylko od razu wykręcamy i wkręcamy sobie LRF-ka. Aj, chyba trzeba wyłączyć. Bo muszę złapać przy gwincie, bo się strasznie nagrzała. Ona się bardziej nagrzała niż ta soda. Co to z tobą jest? Nie, no wyjarana jest trochę. Z nią jest gorzej, to jest generalnie nowy HPLN, znaczy nowy. No na pewno nowszy niż ten LRF, który jest tutaj. I z nim jest zdecydowanie lepiej. Tylko że nic nie widać. Fenomenalnie wręcz jest, dlatego sobie go też zapalimy, żeby... Au.
Dobra. 3, 4. No w niej akurat LRF to też różnie działa. No to jeszcze na razie ciemno, a zaraz jak się rozpali, to tu będzie. Tu będzie jasno. Dobra, pokażę wam już jak będzie się rozpala, już jak będzie rozpalona. Strasznie długo się rozpala ten LRF. Masakra. Za to jej chyba aż tak nie lubię. Znaczy nie lubię. Nie to, że nie lubię, tylko ona mnie strasznie denerwuje właśnie z tym, że tak strasznie długo się rozgrzewa. Od tamtej pory minęło może, nie wiem. Znaczy w sensie, że chodzi tutaj u mnie w tym prawdziwym czasie może z 5 minut? Mówię, ona mega... Ale nie, mówię serio, 5 minut. Liczyłem. 5 minut i ona się jeszcze rozgrzewa. 5 minut, czajcie? Masakra. Mimo że z nią jest lepiej niż z tym HPLN-em, ale no to rozgrzewanie się to jest po prostu jakieś, ja nie wiem. Ale nie to, że to jest wina oprawy czy coś, tylko że ona tak... Nie, mówię serio. Ona pracuje w ten sposób w każdym osprzęcie. Pamiętam, że ją w Maladze kiedyś zapaliłem, bo wsadziłem statecznik, bo miałem kiedyś taki stary Estera 250 W, to tam wsadziłem. Nie to, że HGS, ale że po prostu zamieniłem statecznik i ona świeciła tak samo, też się rozgrzewała. Chyba się już rozgrzała, coś tak czuję. Bo już tak miga trochę, tak pulsuje podczas pracy. Zobaczcie, jaką to łatwo różnicę zobaczyć pomiędzy tymi dwoma źródłami światła. Podczas kiedy ona świeci, tutaj na kamerze też jest zielono. Ale u mnie, tak tutaj jak patrzę, się rozglądam, to tutaj też jest, tam to też jest zielono. No jak widać. Klosze całkowicie zmieniły kolor. I na nagraniu pewnie i tutaj u mnie. Ale dobra. Gasimy. Gasimy ją, bo pewnie się nagrzała cholernie, że nie pójdzie jej nawet wykręcić. O. Dobra, chyba wolę tutaj jednak, bo i szybciej będzie i... Znaczy, no nie będzie szybciej, ale bezpieczniej. No masakra z nią jest. Ale dobra. Najważniejsze, że świeci. W ogóle dobrze, że świeci, no bo to jest jeden z najstarszych rtęciówka, jaką mam na ten moment. Więc no. Także słuchajcie, tak wygląda moja oprawa. Działa bardzo fajnie.
No to co? Trzymajcie się. Co najmniej jeszcze tylko powiem, że może nagram dziś jakiś filmik z którymś z oprawą. Zastanawiam się z jaką. Bo chyba nagram film tutaj z tym drugim OZS-em, bo to też jest ciekawa oprawa. Stoł był, znaczy nie był prezentacyjny, był tylko z lampą CDMTT. Tutaj będzie taki prezentacyjny może zrobię. No bo tutaj raczej z tymi to nie będę co robić, no. Malaga, no Malaga jak Malaga, każda to była, to już widzieliście ją. Tutaj miałem stoł wstawić, ale nie wstawiałem, już nie chciałem, już nie, chyba nie było po co. ORD i OSD były już na kanale. Wiem. A to może jutro. Jutro nagram z trumienką, bo ta była, tam oprawki nie ma, będę wymieniać na nowszą. Więc no, także, bo tutaj z tego nic to raczej już nie będzie. Chyba że jeszcze z tą coś. Albo z Akronem. Nie wiem, zobaczymy. No to co? Cześć.